Powinien być mądrzejszy.
W jaki sposób mógłbym służyć zgromadzeniu?
W końcu to była jego decyzja.
Porozmawiaj z innymi magami. Dostaniesz od nich zadania.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Będę nadzorował twoją pracę. Kiedy wypełnisz wszystkie swoje obowiązki, otrzymasz pozwolenie na wejście do
Nikt nie chce tego słuchać.
Mnie nie musisz o to pytać.
biblioteki, by studiować słowo Innosa.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Czy masz dla mnie jakieś zadanie?
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Tak, w rzeczy samej jest coś, co możesz zrobić dla dobra zgromadzenia.
Widzi i słyszy się to i owo.
Komnatom nowicjuszy przydałoby się porządne zamiatanie.
To przecież oczywiste.
Zajmij się tym.
Przecież to potrwa wieki.
Nikt nie chce wiedzieć.
Chyba więc najlepiej będzie zacząć od razu, prawda?
Czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Biedakowi można tylko współczuć.
Czy masz dla mnie jakieś zadanie?
Pracowaliście ostatnio ciężko, nowicjusze. A kto dużo pracuje, musi dużo jeść. Daję ci klucz do spiżarni. Znajdziesz tam trochę baraniej kiełbasy. Rozdziel ją sprawiedliwie pomiędzy nowicjuszy. Wróć do mnie, kiedy już to załatwisz.
Potrzebuję paru rzeczy.
Nikt nie chce wiedzieć.
Hej, ty!
Co? Co się stało? Nie widzisz, że właśnie przeprowadzam niezwykle skomplikowany eksperyment?
Nie chcę przeszkadzać.
Już przeszkodziłeś. Ej, cóż, no mów czego chcesz.
Czy masz dla mnie jakąś pracę?
Tak, potrzebuję pewnych roślin do moich eksperymentów, a dokładnie muszę mieć ogniste pokrzywy. Wystarczy 7 kwiatów. Przynieś mi je, proszę. Ach, i jeszcze jedno, zapodziałem gdzieś recepturę magicznych mikstur. Jeśli ją znajdziesz, będę dozgonnie wdzięczny.
Mam dla ciebie ogniste pokrzywy.
Doskonale. Przydadzą mi się w badaniach. W zamian weź ten zwój pięść wichru, na pewno okaże się pomocny.
Czy mógłbym się u ciebie uczyć?
Nie uczę nowicjuszy. Jeśli pewnego dnia zostaniesz przyjęty do kręgu ognia, wtedy pokażę ci, jak tworzyć potężne mikstury.
Czy mógłbyś przyrządzić dla mnie jakąś miksturę?
Jak na nowicjusza jesteś strasznie impertynencki. Wracaj lepiej do swoich obowiązków. Wszystko, czego potrzebujesz, możesz kupić u Goraksa.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Kto ci to powiedział?
Niech Innos będzie z tobą. Nie znam cię. Jesteś tu nowy?
Tak, dopiero się do was przyłączyłem.
W takim wypadku mam nadzieję, że prędko się tutaj zadomowisz. Daj mi znać, jeśli będę mógł ci w czymś pomóc.
Co to za pomieszczenie?
Tutaj przechowywane są klasztorne relikwie.
Jakie relikwie?
Tu spoczywa młot Innosa oraz tarcza ognia, najważniejsze relikwie kościoła Innosa poza stolicą królestwa.
Czy znajduje się tutaj także oko Innosa?
Oczywiście, że nie. Co za dziwaczny pomysł. Nikt nie wie, gdzie się znajduje najświętszy artefakt.
Dokładnie to samo powiedziałem.
Czym się tu zajmujesz?
Jestem strażnikiem świętych artefaktów.
Nigdy nie śpisz?
Co za dziwne pytanie. Oczywiście, że nigdy nie sypiam. Innos sprawia, że nie potrzebuję snu. Jak inaczej mógłbym pełnić moje święte powołanie strażnika?
Naprawdę nigdy nie sypiasz?
Nie, jeśli strażnik zapada w sen, oznacza to jego całkowitą porażkę. Ale ja nie zawiodę, albowiem Innos zapewnia mi siłę i wytrwałość, abym mógł wiecznie trwać na posterunku.
Opowiedz mi o tej tarczy.
Tarcza ognia została użyta przez Dominik w czasie bitwy na południowych wyspach. Nikt nie ma prawa korzystać z jej mocy, dlatego przybiliśmy ją do ściany.
Opowiedz mi o tym młocie.
Oto święty młot Innosa. To właśnie nim święty Robar zabił kamiennego strażnika. Święte pisma twierdzą, że kamienny strażnik był niezniszczalny. Broń wyszczerbiała się na jego kamiennej skórze, nie czyniąc mu żadnej krzywdy. Z imieniem Innosa na ustach Robar rzucił się na potwora i zmiażdżył go jednym potężnym ciosem młota.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Nie wolno ci iść dalej. Zawróć.
Krążą ostatnio różne plotki.
Dużo by mnie to kosztowało.
Nigdy by mi nie przyszło do głowy.
Tego jest więcej.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Poczekajmy, co
Widzi i słyszy się to i owo. Żadna wielka sprawa.
Potrzebuję do tego klucza. Potrzebuję pomocy przy sprzątaniu sal nowicjuszy.
Czyżby nikt nie zgodził ci się pomóc? Dobrze. Będę ci towarzyszył przy tym zajęciu, jeśli znajdziesz jeszcze przynajmniej jedną osobę, która zgodzi się na to samo.
Może chcesz kiełbasę?
Jasne. Czemu nie? Wygląda smakowicie.
Tego jest więcej, wierz mi.
Mnie i tak nie.
Hej! Chcesz spróbować kiełbasy?
Jest pyszna. Bardzo dziękuję, bracie.
Wszystko jest możliwe. Powinien być mądrzejszy.
Ciągle to samo. Nie musisz mi tego mówić.
Naprawdę myślisz?
Potrzebuję pomocy w sprzątaniu sal nowicjuszy.
Zrozum, zrobiłbym to, ale jestem naprawdę zajęty.
Co powiesz na pyszną baranią kiełbasę?
Nie odmówię. Dzięki, tego właśnie było mi potrzeba.
Może chcesz kiełbasę?
Jasne. Czemu nie? Wygląda smakowicie.
Potrzebuję pomocy przy sprzątaniu sal nowicjuszy.
Wykluczone. Nie mam na to czasu. Poszukaj sobie kogoś innego do pomocy. Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej. Ty też tu jesteś nowy, prawda?
Tak.
W końcu to była jego decyzja.
Długo tu jesteś?
Od 4 tygodni. Dostałeś już kij do walki?
Jeszcze nie.
No to weź ten.
On myśli, że to takie łatwe.
Wszyscy nowicjusze noszą takie kije jako znak, że potrafimy się bronić. Potrafisz walczyć?
No cóż, miałem już kiedyś w rękach broń.
Trzymam się od tego z daleka.
Jeśli chcesz, mogę cię czegoś nauczyć.
Tylko jeszcze więcej.
Ale mam prośbę.
On myśli, że to takie łatwe.
Co to za prośba?
No cóż, jeden z paladynów Sergio jest w tej chwili w klasztorze. Jeśli namówisz go, żeby ze mną trochę poćwiczył, to cię wyszkolę.
Zobaczę, co da się zrobić.
Poczekajmy, co z tego wyniknie.
Proszę, weź kiełbasę.
Nie wiem.
O, kiełbasy z barana! Wspaniale! Są najlepsze.
Tak jakby to było wystarczające.
No, daj mi jeszcze jedną.
Wtedy nie wystarczy dla pozostałych.
W końcu to była jego decyzja.
I tak masz o jedną za dużo, tę, która jest dla ciebie. A co znaczy jedna kiełbaska dla przyjaciela?
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Daj spokój. Dam ci za nią zwój z czarem ognista strzała.
Nikt nie chce.
Tego słuchać.
Dobrze, weź jeszcze jedną.
Powinien być mądrzejszy. Dobrze. Oto twój zwój z czarem.
To się nigdy nie zmieni.
Mam posprzątać komnaty nowicjuszy.
Wziąłeś spory ciężar na barki.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Wiesz co? Pomogę ci. Sam nigdy tego nie skończysz. Ale naprawdę potrzebuję zwoju z czarem pięść wichru. Wiesz, miałem szczęście i pozwolili mi przeczytać o tym książkę.
On myśli, że to takie łatwe.
No i teraz oczywiście chcę wypróbować ten czar. Więc przynieś mi ten zwój, a chętnie ci pomogę. Trzeba uważać na to, co się mówi.
Co do tego zwoju z zaklęciem.
Nie musisz mi tego mówić.
Czy masz dla mnie zaklęcie pięść wichru?
Tu jest zwój, o który ci chodziło.
To dobrze. A więc pomogę ci posprzątać komnaty.
I to jest prawda.
Chwila.
Powiedzieć wcześniej.
Co zaszło między tobą i Agonem?
Och, mieliśmy odmienne poglądy na temat ognistych pokrzyw. Agon za bardzo je podlewał i zgniły im korzenie. A kiedy tak się stało, mnie za to obwinił. Od tej pory każą mi przez cały dzień zamiatać dziedziniec.
Dlaczego Agon to zrobił?
Musisz go o to zapytać. Wydaje mi się, że on po prostu nie znosi, kiedy ktoś jest lepszy od niego.
Wygląda na to, że wiesz co nieco o roślinach.
Mieliśmy ogród z ziołami i tam nauczyłem się paru sztuczek od mojego dziadka. Naprawdę wolałbym znowu pracować w ogrodzie.
Jak tu się żyje w klasztorze?
Nie chcę narzekać, ale nie sądziłem, że obowiązuje tutaj taki rygor. Jeśli nie trzymasz się ściśle zasad, spotyka cię kara. Oczywiście wielu nowicjuszy chce studiować nauki Innosa w bibliotece. Pragną być gotowi, kiedy zostaną wybrani. Ale ja myślę, że najlepszym przygotowaniem do próby magii jest wykonywanie własnych zadań.
O co chodzi z tym wybranym i próbą?
Porozmawiaj z bratem Igarazem. On wie dużo na ten temat.
To się nigdy nie zmieni.
Potrzebuję do tego klucza.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Trzeba po prostu słuchać.
To przecież tylko pogłoski.
Potrzebuję pomocy przy sprzątaniu sal nowicjuszy.
Czy będę jedyną osobą pomagającą ci w pracy?
Nie, już ktoś mi pomaga.
A więc i ja do was dołączę. Naprawdę myślisz?
Posprzątanie wszystkich komnat zajmie wieki.
I to jest prawda.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
To przecież tylko pogłoski.
Jeśli chodzi o komnaty nowicjuszy,
To żadna tajemnica.
Niewątpliwie zadanie to nie należy do łatwych, jednak z pomocą Innosa dasz sobie radę.
Tak dalej być nie może.
Nie mów, że to nieprawda.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Nikt nie chce tego słuchać.
Już nie chce mi się o tym słuchać.
Sam tak mówiłem. To żadna tajemnica.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
potrzebuję pomocy w sprzątaniu sal nowicjuszy.
To żadna tajemnica.
Zrozum, zrobiłbym to, ale jestem naprawdę zajęty.
Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej kłopotów.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Co powiesz na pyszną baranią kiełbasę?
Nie odmówię.
Tak dalej być nie może.
Dzięki. Tego właśnie było mi potrzeba.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej
Hej!
Czego chcesz?
kłopotów.
To się nigdy nie zmieni.
Jestem tu nowy.
To widzę. Jeśli nadal nie masz pracy, porozmawiaj z Parlanem.
Tylko pogłoski.
On ci jakąś przydzieli.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Masz, mam dla ciebie kiełbasę z barana.
Powiedzieć wcześniej.
Kiełbasa z owcy, owczy ser, owcze mleko.
Ciągle to samo.
Nie mogę już na to patrzeć.
No to chcesz tę kiełbasę czy nie?
Krążą ostatnio różne plotki.
O, dawaj.
Ciągle to samo.
Co tu sadzicie?
Gdyby mi nie przyszło do głowy.
Próbujemy wyhodować zioła lecznicze, których mistrz Neoras używa do warzenia mikstur.
On myśli, że to takie łatwe.
Już nie chce mi się o tym słuchać.
Hej, ty!
Czego chcesz?
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Co tu robisz?
Tak dalej być nie może.
Popełniłem wykroczenie przeciw społeczności.
Trzeba po prostu słuchać.
Teraz oczekuję, aż Najwyższa Rada zdecyduje, czy będę mógł pozostać w klasztorze.
Znasz już moje zdanie.
Tego jest więcej, wierz mi.
Jestem zajęty roznoszeniem kiełbas.
Dziękuję.
Krążą ostatnio różne plotki.
Mam nadzieję, że to nie jest ostatnia kiełbasa, jaką przyjdzie mi tutaj zjeść.
Nie wiem, ty mi powiedz. Dokładnie to samo powiedziałem.
Czy mogę ci jakoś pomóc?
I to jest prawda.
Nie,
Nie, mój los zależy jedynie od łaski Innosa i magów.
Powinien być mądrzejszy.
Opowiedz mi, co zaszło.
To się nigdy nie zmieni.
Podczas zamiatania zabrałem z pokoju jednego z magów książkę, aby ją później przeczytać.
Aby
Mistrz Hyglas oczywiście od razu to zauważył i poprosił mnie o jej zwrot.
On myśli, że to takie łatwe.
Ponieważ obawiałem się kary, powiedziałem mu, że jej nie mam.
Ponieważ się kary, nie musisz mi tego mówić.
Ale jeszcze tego samego dnia mistrz przyłapał mnie z księgą w mojej komnacie.
Wszystko jest możliwe.
Bardzo się zdenerwował i powiadomił Najwyższą Radę.
Tego jest więcej, wierz mi.
Teraz obradują nad tym, czy pozwolić mi tu zostać.
Trzeba uważać na to, co się mówi. On myśli, że to takie łatwe.
Mnie i tak nikt nie pyta.
Jeśli chodzi o komnaty nowicjuszy.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Hej, ty!
Co mogę dla ciebie zrobić, bracie?
Jestem zajęty roznoszeniem kiełbas.
A zatem pracujesz dla Goraksa, tak? Dobrze. Poproszę o kiełbasę.
Dlaczego nie pracujesz?
Dostałem pozwolenie na studiowanie nauk Innosa. Zgłębiam mądrość zawartą w jego słowach. Któregoś dnia zostanę wybrańcem, a wtedy przejdę przez próbę magii i wejdę do ognistego kręgu.
Kim są wybrańcy?
Nowicjusze, których Innos wybrał do próby magii. Ten, kto ją przejdzie, zostaje wprowadzony do kręgu magów ognia.
Jak można zostać wybrańcem?
Nie masz na to żadnego wpływu. Tylko Innos może wyznaczyć nowicjuszy, a Najwyższa Rada jedynie oznajmia jego wolę.
Czym jest próba magii?
To sprawdzian, który muszą przejść wybrani nowicjusze. Celem próby magii jest sprawdzenie wiary i sprytu wybrańców. Biorą w niej udział wszyscy wybrani nowicjusze, jednak tylko jeden może z niej wyjść zwycięsko.
Jak mogę uzyskać dostęp do pism?
Musisz się dostać do biblioteki. Jednak mistrz Parlan przekaże ci klucz tylko pod warunkiem, że najpierw wypełnisz wszystkie swoje obowiązki.
Potrzebuję pomocy przy sprzątaniu sal nowicjuszy.
Oczywiście, że ci pomogę. My, nowicjusze, powinniśmy trzymać się razem. Ręka rękę myje, jeśli wiesz, co mam na myśli. Potrzebuję jednak 50 sztuk złota. W końcu muszę spłacić Parlana.
W porządku, już płacę.
Biorę się więc do pracy.
Chwila! Może chcesz kiełbasę?
Jasne. Czemu nie? Wygląda smakowicie.
Hej, ty! Mam tu kiełbasę z baraniny.
To fantastycznie. Uwielbiam kiełbasę z baraniny.
Hej! Potrzebuję pomocy w sprzątaniu sal nowicjuszy.
Nieźle. Ledwoś przyszedł, a oni już zapędzili cię do sprzątania. Nie martw się. Ze mną było dokładnie tak samo. Dlatego właśnie ci pomogę. Głupio by wyglądało, gdybyśmy sobie nie poradzili.
Chwila! Co powiesz na pyszną baranią kiełbasę?
Nie odmówię. Dzięki. Tego właśnie było mi potrzeba.
Hej, ty! Masz tu kawałek kiełbasy, bracie.
To miło, że o mnie pomyślałeś. Zwykle nikt o mnie nie pamięta. Mógłbyś mi dać jeszcze kawałek?
Nie ma mowy. Wtedy za mało mi zostanie.
No wiesz, jeden kawałek. Przecież nikt nie zauważy. Mogę ci dać coś w zamian. Wiem, gdzie rośnie sporo ognistych pokrzyw. Jeśli zaniesiesz je Neorasowi, na pewno da ci klucz do biblioteki. Co ty na to?
Nie ma mowy.
Chcesz się podlizać Goraksowi, co? Wszyscy nowicjusze tak robią.
Jeśli chodzi o komnaty nowicjuszy.
Widzę, że udało ci się znaleźć czterech pomocników. Myślę, że teraz mogą wrócić do swych obowiązków. Dobra robota, nowicjuszu. Wypełniłeś powierzone ci przeze mnie zadanie.
Nic tego nie zmieni.
To się nigdy nie zmieni.
To przecież tylko pogłoski.
Rozdałem kiełbasę.
Doskonale się spisałeś. Weź te zwoje leczenia i wracaj do pracy.
Czy masz dla mnie jeszcze jakieś zadania?
Tak, jak zapewne wiesz, wyrabiamy tutaj doskonałe wino. Zajmujemy się również jego sprzedażą. Orlan, właściciel gospody pod Martwą Harpią, zamówił u nas dostawę. Uzgodniliśmy cenę 240 sztuk złota. Zanieś Orlanowi te butelki i nie pozwól mu się wykręcić od umówionej kwoty.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Mnie nie musisz o to pytać.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Czy mogę coś dla ciebie zrobić, mistrzu?
Już nie chce mi się o tym słuchać.
Dla mnie? Nie, nie potrzebuję twojej pomocy. Lepiej pomódl się za szczęśliwy powrót wojowników Innosa, którzy udali się do Górniczej Doliny.
Modliłeś się za mych braci. Serdecznie ci za to dziękuję. Co mogę dla ciebie zrobić?
Podziel się ze mną swoim doświadczeniem i wiedzą na temat walki.
Kiedy walczysz, zawsze pamiętaj, by chronić się przed atakiem z tyłu.
Mógłbyś poćwiczyć trochę z Babo?
Dlaczego sam nie przyjdzie i o to nie zapyta?
Chyba jest nieśmiały.
Rozumiem. Dobrze, skoro to tyle dla niego znaczy, będę go trenował codziennie rano po 2 godziny. Przekaż mu, że zaczynamy o 5:00.
Chcę skorzystać z biblioteki.
Obawiam się, że to niemożliwe. Najpierw musisz wykonać przydzielone ci zadania. Mogę ci jednak pomóc. Udaj się do mistrza Isgarota i porozmawiaj z nim. Słyszałem, że potrzebuje pomocy. Sam miałem się tym zająć, ale chyba mogę ci zaufać.
Co porabiasz?
Modlę się do Innosa, by wzmocnił me ramię i wolę. Dzięki temu niestraszni mi wrogowie. Pokonuję ich, oddając cześć Innosowi.
O jakich wrogach mówisz?
O wszystkich tych, którzy sprzeciwiają się woli Innosa. Nieważne, czy są ludźmi, czy demonami z piekła rodem. Niech Innos oświetla ścieżkę, po której kroczysz.
Modliłem się za paladynów.
To bardzo dobrze. A teraz wracaj do swoich zajęć.
Rozmawiałem z Sergiem. Codziennie rano będzie z tobą trenował przez 2 godziny, od 5.
Dziękuję. To dla mnie zaszczyt. Jeśli chcesz, wyjaśnię ci też tajniki walki.
Jestem gotów do treningu.